I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Dziku, witam Was na moim kanale i na mojej serii po mojemu Sons of the Forest. E, oczywiście zachęcam Was na dzień dobry do zostawienia łapki, do zostawienia komentarzy, do zostawienia subskrypcji, a także do przeczytania wszystkich linków, które są w opisie. Posprawdzajcie sobie, ogarnijcie, dołączcie tam, gdzie można dołączyć i bawimy się dalej. E, mordeczko, jednak sobie przerwy nie zrobisz, tak jak to mówiłem w poprzednim odcinku, z tego względu, że musimy sobie wybudować ukończone konstrukcje. Także Kelvinku, w ogóle patrzcie, jak Kelvin wygląda, nie? Nie wiem, jak on widzi, jak ma oczy tam. <laughs> Ale w porządku. Kelvin to jest Kelvin, fantastyczny chłopak, niech se działa. No, Virginia nas osłania, więc tak naprawdę na dzień dobry mamy tam jakiś wstępny motyw obronny. On tu sobie będzie to wszystko budował, to też jest całkiem spoko. Na pewno też chciałbym to składowisko bali zrobić. E, aha, noc jest, tak? Wy nie widzicie nic, więc to trochę słabo. E, nie mogę tak o tym zapominać. Dobra, już coś widzicie, jest fajnie. E, składowanie, składowanie, składowanie. I co my tu mieliśmy? Składowanie bali. Składowanie bali, bali są dla mnie najważniejsze. Mówię, tutaj naprawdę będzie dużo, dużo budowy, więc fajnie by to było składować. E, I wydaje mi się, że najle- najlepszą opcją taką składową to będzie gdzieś tutaj, takie miejsce, no bo to jest takie centrum, nie? Żeby on mi tylko po prostu przynosił. I to będzie tak, e, tutaj wszystko będę ogradzał, o ile w ogóle mówię, tutaj będę miesz- mieszkał, bo na razie to takie mam przemyślenie, że być może to będzie moja wypadówka. Albo zrobimy tutaj też, y, te liny są. E, możliwe, że też zrobię coś na zasadzie e, tyrolkę tam, tyrolkę tam. I jakoś będziemy się w tym fajnie przemieszczać po tym terenie. Jak to wyjdzie jeszcze nie wiem, nie mam pojęcia. Na razie są jakieś tam powiedzmy, że małe plany zarysowania, zawirowania, ale jak to będzie ostatecznie, to wyjdzie w praniu. Fajnie, że ta Virginia, cześć Jelonek, siemanko, Bambi. Fajnie, że ta Virginia już nam może pomagać i strzelać. Tylko, że kurczę, nie mamy pistoletu, nie? Nie mamy pistoletu i teraz jesteśmy trochę w dupie, bo z jednej strony ona, ona nam fajnie osłania. Amunicji chyba nie potrzebuje, no bo ja jej nic nie dałem, a ona strzela. Chyba że pistolet jest naładowany. Sorry. Eee. Kevin, ty debilu. W sensie, że ja jestem Kevin.
Dobrze, że tam nic nie było, nie? <laughs> Sam sobie drzewo rozjebałem. No nie, to jest... Jestem fantastyczny, po prostu jestem naprawdę fantastyczny. Co za cymbał. Sam sobie drzewo rozwaliłem. No dobra, no trudno, no co ja zrobię? Nic nie zrobię. Tylko czemu ta lina teraz jest wbita w powietrze? To też jest dos- dosyć ciekawe, nie? Że na tej linie e, lina jest w powietrze i co możemy na niej robić? Nie, bo będzie za wysoko i ja se nogi połamię, nie ma sensu. E, skasujmy ją. Jeszcze raz ją mogę użyć, czy to już jest zużyte? W sumie ja miałem dwie, więc możliwe, że się nie zużyło i że mamy jeszcze jedną. E, Okej. Załadujmy to dziadostwo. Zróbmy sobie cyk. I jeszcze raz cyk. Ok. Po co mi to jest? Ano jest mi to po to, żeby sobie po prostu w miarę możliwości, jeżeli będę atakowany, chociaż lepiej to by było na dach gdzieś podpiąć, nie? Jeżeli będę atakowany i będzie musiał się szybko ewakuować z bazy, no to po prostu z tej bazy się zaewakuuję, tak? Nie będę nic kombinował, nie będę szukał, po prostu zawiniemy stąd jak najszybciej. Fajnie by też było mieć tę resztę tych płyt, nie wiem gdzie to jest, tutaj są. Okej. Okay. Nie wiem, czy to nie jest za nisko, chociaż raczej wydaje mi się, że one nie będą mnie atakować, nie? No bo to nie jest jakieś takie mega inteligentne, żeby wchodzić po drzewach. Znaczy, no po drzewach wchodzą, ale żeby wchodzić na jakieś tam konstrukcje, raczej nie. Jedyny taki się zastanawiam, problem może być w tym, że podejdą i tutaj będą mnie mogli tłuc, nie? W sensie maczetą, siekierą, czy jakąś tam kurwa czaszką będą to uderzać i to się rozwali. No ale raczej to nie jest miejsce, w którym ja też będę przesiadywał, tylko to jest miejsce, w którym ja przylecę i wydupczam. Więc to też trzeba mieć na uwadze, że to pod tym względem może być. O. A nie mogę, muszę się mimo wszystko tą liną wspinać. No dobra. No dobra. Jak to wygląda? Jak dla mnie spoko. Tylko mówię, to jest troszeczkę jeszcze nie w tym miejscu, bo wolałbym bezpośrednio wlatywać do bazy i z bazy. Czyli musiałbym sobie tutaj jeszcze zrobić malutką podbudówkę. Potrzebowałbym do tego procederu. Dlaczego ty kurwa nie budujesz? Nie rozumiem. Kelvin. E, zdobądź patyki i... Nie, nic nie zdobądź. Wybuduj, ukończ konstrukcję. Proszę cię, zrób chociaż raz to, o co cię proszę. Od A do Z. E, na górze ktoś chodzi. Przy strumieniu to chyba jest Virginia, ale nie mam pewności. E, fajnie, jakbyś to w końcu skończył. Naprawdę, ja wiele od ciebie nie wymagam, ale ja bym chciał tutaj przyjść następnym razem i zdobyć jakieś fajne jedzonko. Um, To jest do zabrania. Bo mówię, pomysł jest zajebisty, tylko troszeczkę wyko- wykonanie jest chujowe. E, potrzebuję też troszeczkę kłody. Kłody raczej już tutaj nie ma. Wszystkie zostały wykorzystane z tego, co tutaj się orientuję. Tak. No dobra, sk- skujemy jedno drzewo. E, nie wiem, jak się buduje schody takie, wiecie, że jakieś pieńki, stopieńki. Chyba że po prostu nie robimy tak, że to będą schody, pieńki, stopieńki, tylko bardziej trudno dostępne rzeczy, czyli wbijemy, wbijemy jakby pół, pół belki, pół beli w ziemię. No i w ten sposób to wykorzystamy jako... Nie, to kurwa. I w ten sposób to wykorzystamy jako, jako wiecie, Mario Bros. Pyk, pyk, pyk i na linkę. E, żeby wskoczyć sobie na dach, co nie? Nawet jedna by wystarczyła. Kevin się zgubił, on naprawdę nie ma pojęcia żadnego, o co chodzi. Kevin jest debilem. Mamy trzy patyki. Trzema patykami to raczej tutaj za bardzo nic nie skończymy. Potrzebujemy jeszcze dziewięćdziesiąt cztery patyki, no ale dobra. Nie można mieć wszystkiego, nie od razu Kraków zbudowano, a nie od razu też Kevin zmądrzał. Okej. Zróbmy sobie teraz tak. To na pół. O ile mogę w ogóle. Czy ja to mogę przeciąć na pół? Jest, dobra, na pół. I to jeszcze na pół. Tak, żeby jak najmniej tego zmarnować. Jak najwięcej tego mieć. I teraz robimy tak. E, czy ja to mogę tu wbić jeszcze? To by było też spoko, jakbym mógł wbić, nie? Okej, raz. Nie mogę. A dlaczego? A dlaczego? Dziwne. Chyba że to jest uszkodzone, może od jakiegoś uderzenia czy coś i to się uszkodziło. No dobra, nieważne, zróbmy to tak. Czemu ja tego nie mogę wbić? Kompletnie bez sensu. A to mniejsze? W sensie wiecie, wiecie o co mi chodzi, nie? Żeby to tak... No też nie mogę wbić. A tutaj? Okej. Tutaj mogę. Nie, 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 do góry ja nie chcę do góry, ja chcę obok. Czemu ty mi psujesz konstrukcję? Ja cię pierdzielę. Dobra. Musimy to zrobić inaczej. Jest jeszcze jeden pomysł. O ile tam w ogóle wskoczę. To też jest wa- ważne. Eee, to pod, podnieś to. To wyciągnij, dobra. Okej. Wiecie, o co mi chodzi teraz, nie? E, tu będzie antena. Fajnie to by było jeszcze na górę dać, ale chyba nie mogę, więc to będzie coś takiego. A w sumie mogę sobie tutaj postawić tak. Nie wiem po co. Aha, no to oddamy na miejsce. No gdzie to postawię? Na miejsce. Okej, i teraz tak, linka. Linka. Nie wiem, czy to dostrzeli, bo to może być troszeczkę za daleko. Gdzie to jest? To jest na tamtym drzewie aż, tak? Więc tak, linka. No i chuj.
E, dobrze, dostali. To mega, mamy to. Tylko jeszcze fajnie by było jakoś tam móc wejść na tą górę, więc potrzebowałbym ten pieniek troszeczkę wyżej. E, przeładujmy to jeszcze raz i zróbmy coś takiego, taki malutki zabieg. E, linka. Nie, no to mi nic nie da. To mi nic nie da, bo ja raczej uderzę w... E, jestem. No tak niekoniecznie. Prawie. No, prawie. Dajmy to jeszcze wyżej. Eee, naprawdę to nie jest, to nie jest łatwe takie coś wymyśleć tutaj. Jest to troszeczkę... O, maksymalnie na górę. Teraz będzie git. Zajebiście. Linka tu, linka tu. Można? Można, tylko trzeba chcieć. Dobra, yy, wszystko działa. Ja spadłem oczywiście, nieważne. Wszystko działa. I teraz jedyne co, to się idziemy przespać. Będzie dzionek. A jeszcze nie, jeszcze mamy tutaj, widzę, że kolegę sympatycznego. Co tam się stało? Mordo, dla tej kobiety to możesz stracić głowę. Wszyscy biegają za Virginią. <laughs> Okidoki, jak to mówili Amerykanes. Okidoki. No to co, kochani, nocleg. Aha, zapiszmy też, bo dawno nie zapisywaliśmy. Co to była za dziwna muzyka? Zapiszmy też, bo dawno nie zapisywaliśmy. Eee, ja też muszę już zrobić sobie tryb dzień, bo wy w dzień widzicie zajebiście. O ile to jest dzień. O kurwa, jaki dzień się zrobił. Pierwsza w nocy. <laughs> Jeszcze jeden nocleg. Jeszcze jeden nocleg. No i fantastycznie. <laughs> Debilu. Chodź, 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 chodź. No chodź. Co się stało, mordo? Ale pojebana akcja. Dlaczego ja się nie mogę przespać? Bo oni są chyba pod bazą. Jak są pod bazą, to ja się nie mogę przespać. Tak mi się wydaje. W ogóle jeszcze nie mam jedzenia. Ktoś chyba oberwał.
O kurwa, ale oni mi chcą tu wejść strasznie. Siema. Let's go. John Rambo, chodź. Chodź. Chodź, jestem gotowy, chodź. Albo ten, Trip Monkey. Jak w tym, jak w Pokemonie. Mordo. <laughs> Jakie to jest fantastyczne. I za darmo jedzenie, proszę bardzo, wszystko jest rozczłonkowane. Przecież to jest po prostu, panowie, niesamowite, nie? To jest naprawdę niesamowite, co się dzieje. Dwie, dwie, dwie te, dwie pułapki i robią taką robotę, że takiej roboty to już dawno nie widziałem. Proszę bardzo, cyk. Dobra, czy teraz ja się mogę przespać w spokoju? E, Zetka. Dziękuję. Tak, to o to chodziło. E, nie możemy spać w momencie, kiedy jest zagrożenie dookoła. Zagrożenie zostało wyeliminowane, ale tu się fantastyczne rzeczy wydarzyły. E, zagrożenie zostało wyeliminowane. Głowę pożyczam, bo głowa jest fantastyczna również. E, I tą głowę sobie tutaj zrobimy coś takiego, że na patyczek chyba, co? Chyba na patyczek pójdzie. E, otwórz mi te inwentory. Ile mam w ogóle patyczków? Czy ja mam jakieś patyczki? Nie mam żadnych patyczków. No to niestety, ale nie zrobimy tego, co bym chciał. Virginia, troszeczkę się spóźniłaś, kochanie ty moje, bo zadyma była w dzień. A teraz już jest w nocy, a teraz już jest dzień. No ale dobra, wybaczam ci. Inteligencja, wiadomo, że to jest rzecz ciężko dostępna. E, lina z tyrolki. A to już jest gotowe. Dobra, ty, to jeszcze, jeszcze coś z tą linką możemy zrobić z tyrolką. W sensie, no, to jest tutaj, tylko żeby nam Kevin tego nie rozjebał, nie? Bo będzie szkoda. Mm. A to sobie możemy jeszcze dziś piznąć dalej. Już nie wiem po co, ale możemy sobie piznąć. Taka asekuracja, jakby coś trzeba było uciekać, to... Okej. Zobaczymy, jak to jest wysoko. Siema. Ptaszek. Bo zaraz po tatka pójdziemy. Dobra, jak to działa wszystko? E, znaczy wszystko, w sumie to ten odcinek mnie tylko interesuje. No, jest w miarę okej, ale zdecydowanie za wysoko, nie? A w drugą stronę z tego nic nie będziemy mogli zrobić, więc, więc trzeba to minimalnie poprawić. Okej, to wisi w powietrzu, no tak też można. Tak też można, e, tym się nie przejmujmy. Zróbmy to jeszcze raz. Zróbmy to jeszcze raz, moi kochani. E, przeładujmy. I zróbmy to jeszcze raz.
Fajnie, że ta lina jest taka długa, nie? I naprawdę można sobie to jeszcze tak daleko mogę? Nie. Najdalej chyba do tego drzewa. Okej. No ale to i tak jest to drzewo, to jest dużo lepiej, nie? Tutaj sobie możemy już, myślę, że śmiało złapać, tak jest. I tutaj możemy sobie zjechać na chatę. Chodzi o to, żeby po prostu popier... Co to kurwa tam było? A i nic, nie ma już. Nie no, niemożliwe, to tu było. Przecież tu kurwa coś było. A jestem głodny, chce mi się pić i jeść. No to nie, nie, nie. I spać. Nie wiem, dlaczego mi się chce spać, skoro dopiero się wyspałem. Chociaż to jest możliwe, że spowodowane, spowodowane właśnie ee, głodem i pragnieniem, nie? Musimy to zrobić, ogarnąć sobie, ale fajnie, coraz lepiej nam w tej, w tej, w tym lesie idzie. Coraz więcej rzeczy jest ogarniętych. Kurwa, teraz to można się przemieszczać. Chlas, chlas, chlas. Eee, zajebiście. Naprawdę jest mega, mega. A wiecie, co by było spoko? Tylko że tych tyrolek trzeba by było mieć mega dużo. Połączyć sobie taką bazę i połączyć sobie tyrolki ze wszystkimi punktami, które są takie newralgiczne i potrzebne, nie? I tak naprawdę sobie latamy nad całą wyspą po tyrolkach. To by było, myślę, że mega spoko, tylko że nie wiem, jak by było z wykonaniem. Wiadomo, troszeczkę czasu na pewno to zajmie, no i trzeba materiały na to mieć, nie? Ile ich tu było w końcu? Raz, dwa, trzy. Saszetkę ja pożyczę, nie? Przecież ja się na saszetkę nie obraziłem. A... Tych patyków nadal nie mamy. Po co ja tutaj przyleciałem na chatę? Aha, napić się i zjeść, okej. No tak, kondycji nie mamy, nic nie mamy. Chłopak sapie cały czas. To też jest bardzo niedobre. E, w ogóle nam się roten mięso cały czas psuje, nie? Tak długo to nosimy, że nam się rotenuje, czyli gnije, psuje e, i tak dalej, i tak dalej. E, raczej to zjemy bez żadnego tam podsmażania i tak dalej, bo to jest jakieś mięso, nie wiem z czego nawet. Ale aby tylko, aby tylko sobie tam podrażnić żołądeczek, wiadomo. Walniemy sobie jeszcze Sprite'a. Eee, Taurynka oczywiście wjechała. Jest git, jest git, jest dobrze. Mm. Nasz fantastyczny Kevin oczywiście dalej nic nie zrobił. Eee, Wybuduj, ukończ konstrukcję, ja cię bardzo proszę. Eee, Fantastyczny Kevin dalej nic nie zrobił, dalej nam w niczym nie pomaga. O, o. Kevin, kurwa, ukończ konstrukcję.
Ty kurwa robisz. Aha, Kevin teraz je, je, je robaki, okej. Dobrze, Kevin. W porządku, Kevin. Wszystko jest w porządku. Ja to rozumiem. Rozumiem wszystko, naprawdę. Nawet jedzenie robaków. Mm. I co dalej? Mm-hmm. Napity? No w sumie nie jestem tak do końca najedzony. Coś tam jeszcze mogę sobie przekąsić. Rybkę jedną, proszę bardzo. Rybkę sobie pociśniemy. To jest oczywiście ostatni odcinek dzisiaj nagrywany. Robię sobie przerwę troszeczkę od The Foresta, ponieważ odcinków mam już na półtorej tygodnia do przodu. Czy tam, no tydzień z haczkiem. E, więc wydaje mi się, że tak dobrze mówię, bo jest chyba piąty na internecie. Który dzisiaj jest? Dzisiaj jest czwarty, więc jest czwarty dopiero na internecie, bo ja pierwszego zacząłem wrzucać, a już jest nagrane dwanaście albo trzynaście, no to jest wystarczająco, więc sobie zrobię troszeczkę przerwę, e, taki głód forestowy załapię i w międzyczasie właśnie w tej przerwie nagram dla Was Dying Light dwa. Mam nadzieję, że Dying Light też będzie bardzo fajną serią i bardzo Wam się spodoba. Na razie nie mam pomysłów, co możemy robić dalej, więc chyba zakończymy ten odcinek, jako w sumie to będzie drugi odcinek, który będzie trwał mniej niż trzydzieści minut, a dokładnie dwadzieścia minut. Także ja się z Wami żegnam. Pomyślę sobie, rozplanuję sobie, co będziemy robić w kolejnych odcinkach, znaczy w następnych tam właśnie po tym. Czyli jaką wyspę, jaką jaskinię najpierw zwiedzimy, gdzie byśmy chcieli pójść, co byśmy chcieli zobaczyć, żeby to tak było w miarę tak ogarnięte, żebyśmy się nie zastanawiali na żywca, tylko robili według pewnego schematu, nie? Ten schemat też wy poznacie i na pewno będzie się to ciekawiej nagrywało. E, także ja się z wami żegnam, pamiętajcie, łapka, sub, dzwoneczek, komentarz, czytajcie linki w opisie, dołączajcie na Discorda i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście leci E, save'ik, dzień siódmy, hardkorowo. Dziękuję, fajnie było, zajebiście było, mega się nabawiłem dzisiaj i pozostaje mi nic innego jak włączyć boom!
I got broads in Atlanta, just to lean the family.